Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jesteśmy w FIFA dwadzieścia jeden i zrobimy sobie pack opening. Także odbieramy tutaj nagrody za Division Rivals. Nie dostaliśmy tutaj niestety jakiejś dobrej rangi, ponieważ e, wprowadzili taką zmianę, a nie inną. Dlatego mm, do, mieliśmy tylko czwartą rangę, ale em, czekajcie, czekajcie, żebym dobrze wybrał. Niewymienna, tutaj jest wymienna, tak? Dobra, to bierzemy wymiennych, jakichś zawodników Elektrum. Niestety tylko czwarta ranga, ale jest mega paczka chociaż, więc jest za trzydzieści pięć tysięcy paka, e, więc nie wygląda to aż tak źle. Do tego oczywiście odbieramy nagrody za mistrzostwa F U T. Mamy elitę, mamy tą elitkę, którą e, na streamie zdobyliśmy. Udało się to, mamy wybór trzech piłkarzy specjalnych, paczkę za sto tysięcy monet, paczkę, za, paczkę z trzema informami i siedemdziesiąt tysięcy monet do tego, co bardzo wzmocni nasz klub. Zobaczymy, co uda się trafić. Mamy do wyboru trzech piłkarzy. Wybierzmy sobie środkowego na początek. Kto tu będzie? No i zaczynamy. Niby tak nieciekawie, ale mamy Kudusza jakiegoś do wyboru. No wybierzmy sobie tego Kudusza. E, mamy też tutaj jakiegoś Machele na prawą obronę, ale weźmy tego Kudusza. Może na zmianę będzie dobry, więc w pierwszym wyborze trafił się Kudus. Zobaczymy, co będzie w drugim. Coś mnie kusi, żeby zacząć od lewej strony. Jest Miller, Tomek Miller. Trafiliśmy tego Yeboaha z Wisły. Chciałem go w sumie, żeby sobie pograć, ale nie wiem teraz w tym przypadku, co zrobić. Mamy Millera, mamy Osimhena. No ten Miller, czy ten Miller nam się przyda? No ten overall robi na pewno, e, robi na pewno robotę. No Wiktor Osimhen, no z ławki wchodząc, czy on nam tutaj... A weźmiemy tego Osimhena. Miller mi niepotrzebny, no można by było do jakiegoś wyzwania, ale nie wiem. Pomyślmy, że gra może nas wynagrodzi za to, że weźmiemy sobie Osimhena, to może nam dadzą w ostatnim piku kogoś lepszego. Więc bierzemy Osimhena. Nie poszliśmy pod overall, bierzemy Osimhena, bo ten Miller jest niegrywalny raczej, więc pomińmy ten temat. Osimhen będzie tutaj lepszy z ławki, więc zobaczymy, czy nas wynagrodzą w tym trzecim piku, czy nie. Bierzemy trzeciego zawodnika i będzie tutaj... Jest Rashford, jest Marcus Rashford, więc to mówiłem, że nas wynagrodzą. Marcus fucking Rashford, a więc jest ten opening kapitalny. Mówiłem, mówiłem, że tak się wydarzy. Jeszcze nas wynagrodzili, bo nie wzięliśmy tego Millera przed chwilą, tylko widzicie, mówię coś i tak się stało. Wzięliśmy Osimhena, powiedziałem, że nas wynagrodzą za to dobrą kartą i mamy Marcus fucking Rashforda, coś pięknego, pięćset tysięcy warta karta.
Trafia w nasze ręce. A wczoraj kupiłem zwykłego Rashforda i powiedziałem, że tylko na chwilę go kupiłem, bo wczoraj, bo trafimy dzisiaj Rashforda i to się stało. A więc ja już jestem zadowolony z tego openingu. Trzecia karta. No gdybyśmy zdobyli Golda jeden, byśmy nie mieli tej trzeciej karty. A tak to mieliśmy trzecią kartę. Mamy Marcusa fucking Rashforda. No i nasz skład się troszkę, troszkę pozmienia przez to, ale to już wam pokażę za jakiś czas, co tam się w takim razie pojawi. No i zacznijmy od paczki rzadkich piłkarzy Elektrum. Ja już jestem szczęśliwy, no jak tutaj nic nie będzie, to już, to już macham na to ręce. No chyba że trafimy jeszcze wymiennego Rashforda, to już w ogóle skaczę z radości, bo nasz skład się wtedy diametralnie pozmienia. Mamy ekrany z Argentyny, no ale Acuña to tutaj nam za dużo niestety nie pomoże. Z Argentyny to powinni wiedzieć, Messi, nie wiem, ktoś tam, jakiś Suarez jeszcze by przeszedł. Takie karty nas interesują, a nie jakieś Acuñe. No w ogóle paczka argentyńska, bo trzech, czterech Argentyńczyków chyba w tej paczce. No to ja im dziękuję za takie paczki. No od razu przechodzimy do drugiej. Mamy mega paczkę zawodników. Zobaczymy, co tutaj się pojawi. Czy będą ekrany, czy nie będą, czy nie będzie ekranów. Nie ma ekranów i tutaj mamy bramkarza z Alaves, czyli pierwszej ligi hiszpańskiej, jest to Pacheco. No, spodziewam się, że tu już może nic nie być. Do tego mamy Evertona, Lukasza Pereza, Fodena, Mahisa, Kabaka, Onyekura, Boatenga, Baumga, Trigera, jakiegoś i Traore. Więc można piłkarze, można powiedzieć, że piłkarze do tarcia chrzanu. To sobie wszystko poquickselujemy, nie potrzebujemy tego. Jakieś turkusowe, nie turkusowe, niepotrzebne nam to jakieś fioletowe, zielone, dobra, weźmiemy sobie to do klubu, to na listę transferową. A ciekawe, czy to jest coś warte w ogóle. Nie ma tego na rynku, nie wiem, wystawimy to, może ktoś to kupi. Także ym, przechodzimy do paczki za sto tysięcy monet. Zostawimy sobie paczkę z informami na koniec. Otwieramy paczkę za sto tysięcy monet. Czy tutaj ekrany, no chyba muszą być. Chyba musi być ekran. Czy będzie walkout? Pewnie nie, bo ja walkoutów nie trafiam, ale ekran chyba musi... Nie ma ekranu. Chyba musi być ekran. Ale daj pan spokój, Korea, dobra. Także no pominijmy, pominijmy ten temat w ogóle. No gdyby nie ta czerwona karta, no to e, dalej by mnie tutaj e, okłamywali notorycznie. No nie jesteśmy w stanie nawet ekranów trafiać w tych paczkach. No widzicie, za sto tysięcy monet, czyli dwudziestu czterech świecących zawodników, ja nie mogę nawet osiemdziesiąt trzy karty trafić. No to jest naprawdę kpina, to jest już kpina, ale no, no takie konto, takie konto, no została nam ostatnia szansa, paczka z informami. Jest Rashford, jest Werner, jest, no nawet nie wiem, Depay jest coś warty. Zobaczymy, otwieramy paczkę z trzema informami. Czy tutaj uda się coś trafić? Pewnie nie. Jaka flaga się nam pojawi?
Hiszpania, Oyarzabal. I to jest walkout, e, teoretycznie, osiemdziesiąt sześć, czyli jeszcze coś może być, osiemdziesiąt sześć, no gdyby nas zaskoczyli i dali nam jeszcze Rashforda osiemdziesiąt sześć, ale nie wierzę w to, <laughs> nie wierzę w to, ale to byłbym w szoku, ale niestety to się na pewno nie wydarzy. Jest Yeboah, więc jednak przyszedł do naszego klubu ten zawodnik z Wisły Kraków. Mamy Oyarzabala, zobaczmy, ile on jest warty w ogóle. dwadzieścia tysięcy. Niesamowite to jest. Zobaczcie, karta osiemdziesiąt sześć overalla na początku gry. Ta gra ma dopiero, nie wiem, no tak naprawdę wyszła dziewiątego października, zwykła edycja, więc gra ma trzynaście dni i karta osiemdziesiąt sześć overalla jest warta dwadzieścia tysięcy. To jest niesamowite po prostu. Yeboah nawet nie sprawdzam, ale z sentymentu do zawodnika Wisły Kraków, e, i zawodnika z Ekstraklasy oczywiście weźmiemy go sobie do klubu. Gawran, Gawranowicza pewnie sprzedamy i tego Oyarzabala. Yeboah idzie do klubu i niech sobie siedzi w nim, wejdzie na pewno z ławki nie raz. Także tak wyglądał pack opening. Ja jeszcze nie kończę tego odcinka, bo porobię jakieś zmiany w składzie, które zobaczycie, jak ten skład ostatecznie będzie wyglądał na FUT Champions. Także po prostu jest chwilka przerwy. No i wracam do Was po chwilce przerwy. Już Wam pokazuję, jak wygląda mój obecny skład na najbliższy zbliżający się FUT Champions, który zaczyna się już od jutra, bo w tym tygodniu nie od soboty, a od piątku, czyli tak jak standardowo to wyglądało zawsze. W bramce Alisson Becker, dobry punkt, powiem Wam, że pewny punkt, trzydzieści trzy mecze już u nas rozegrał, dałem za niego sto tysięcy swego czasu. Teraz chyba nie jest aż tak tani, może troszkę, więc w sensie tańszy, więc jak najbardziej dobry punkt tego zespołu. No myślę, że było warto wydać na bramkarza trochę więcej, bo swoje dobre interwencje miał i nawet kwestią tego, że obronił dwa czy trzy strzały więcej niż inny bramkarz, to być może uchronił nas od straty trzech bramek, dzięki którym nie przegraliśmy jakiegoś meczu. Na prawej obronie jeszcze mamy Semedo. Nie inwestowałem jeszcze w Kyle'a Walkera, ale najbliższym tutaj punktem wzmocnienia będzie Kyle Walker. Na razie Semedo daje radę, ma metr siedemdziesiąt siedem, więc nie jest aż taki niski. Ma w obronie wysoką pracowitość, dlatego spisuje się nieźle, gdyż nie ucieka nam tak bardzo do ataku i pomocny jest w obronie. Na środku obrony mamy właśnie Joe Gomeza, swego czasu kupiony za sto tysięcy ponad monet. trzydzieści trzy mecze u nas, jedną asystę nawet zdołał zdobyć. Ma metr osiemdziesiąt osiem, więc jest wysoki. Dobre pracowitości, nie ucieka do ataku za bardzo. No i co, no tempo ma znakomite, obrona, fizyczność, wszystko jest jak najbardziej, jakie ma być. Teraz następny zawodnik, czyli Rafael Varane, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, wysoka w obronie pracowitość, przy świetnym tempie, świetnej obronie i świetnej fizyczności. O, ten zawodnik musi się u nas spisać jak najlepiej, jak widzicie zero meczy, dopiero co kupiony, świeżynka, świeżynka w klubie.
Na lewej obronie mamy Mel-, Mendiego, Ferland Mendy, swego czasu kupiony za osiemdziesiąt cztery tysiące monet, siedemdziesiąt sześć meczy, y, dwa gole, osiem asyst. Y, no jak widzicie, słabsza noga na pięć sztuczek, więc równie prawą nogą sobie świetnie radzi. Sztuczki też na wysokim poziomie. Jakoś, y, nie trikuje za bardzo, szczególnie obrońcami, ale gdzieś tam się przydaje to w jego takim driblingu. Następnie świeżo kupiony zawodnik, aż trzysta osiemnaście tysięcy monet wydaliśmy, N'Golo Kante. No, nie ma co mówić. Poza tym, że ma metr sześćdziesiąt osiem, więc nie jest najwyższy, no to on tutaj jest takim małym takim szkrabkiem. On, e, przyciska się tam, gdzie inni nie potrafią, wsadza głowę tam, gdzie inni boją się nogi. On ma tutaj przecinać, e, wszystkie akcje, wszystkie podania, no i myślę, że sobie świetnie poradzi. Mam taką nadzieję, zobaczymy, jak będzie w tym FUT Champions. E, dopiero świeżynka, zero meczy w naszym klubie. Następnie, e, kupiliśmy Anthony'ego Martiala. Miałem go kupionego już wczoraj, dałem za niego chyba sto dziesięć tysięcy, ale jak już wiecie, dzisiaj już ceny poszły w górę, dlatego że jutro jest FUT Champions i ludzie skupują kartę. Jak wiadomo, no, jeżeli rynek, e, jeżeli popyt rośnie, no to podaż również. E, także tutaj wszystko się zgadza. sto dwadzieścia siedem tysięcy musieliśmy wydać. E, myślę, że sobie poradzi. On u mnie będzie grał na S P O, ale to zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało w klubie, ale na szczęście kupiliśmy świeżynkę. Kupiliśmy świeżutkiego Martiala. Ledwo co go ktoś trafił w paczce za Division Rivals lub za FUT Champions i od razu zarobił sto dwadzieścia siedem tysięcy. No, ja bym takiego trafu nie pożałował, e, ani nie pogardził takim trafem, ale jak to wiecie, u mnie ciężko z tymi dobrymi trafami. Następnie na S P D mamy Fede Valverde. Pierwszy właściciel, udało się nam go trafić, e, dlatego gra, bo po prostu jest niewymienny, nie jestem w stanie go wymienić, bo swego czasu na pewno bym go sprzedał za te sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, za które chodził. Teraz chyba jest troszkę mniej warty, ale te osiemdziesiąt sześć tempa na S P D robi naprawdę robotę. No jest szybki, popełnia dużo błędów, szczególnie ma takie podania średnie, ale jako tako sobie radzi, dlatego po prostu u nas gra, póki mamy tą mm, pomoc z Realu Madryt. E, no następnymi wymianami to mogły być jakieś ikony. No gdybyśmy ikonę dali z Francji na S P D, no to wtedy by się to lepiej rozwikło. No e-, ewentualnie mógłby tam być jeszcze Mbappe, ale wtedy musielibyśmy wymienić bramkarza na jakiegoś z Francji, żeby Varane miał full zgranie. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie Fede jest z nami, siedemdziesiąt sześć meczy, dwa gole, dwadzieścia jeden asyst, wysoka, wysoka pracowitość. Następnie Adama Traore, kupiony swego czasu za dwadzieścia trzy tysiące, trzydzieści trzy spotkania, trzynaście goli, trzynaście asyst, więc jak najbardziej dobre statystyki. Szkoda, że ma niską w obronie, bardziej taki zostaje w ataku zawodnik, ale jako tako daje radę. No te urywa się, jest bardzo silny fizycznie, przez to, że to jest, jak to się mówi, kupa mięsa, potrafi się obrońcy urwać.
No, coś robi w ataku, zawsze mamy y, zmienników, żeby w razie co go w drugiej połowie zmieniać. Po drugiej stronie mamy świeżynkę, dziewięćdziesiąt tysięcy daliśmy za Raheema Sterlinga, świetny zawodnik. Jak widzicie zresztą ktoś miał dziewięćdziesiąt meczy i osiemdziesiąt dziewięć goli oraz dziewięćdziesiąt asyst z nim zdobytych, więc świetne statystyki. Sterling no, ma słabszą nogę na trzy, ale on jest zawsze taki gibki, taki zwinny, taki wiecie, taki dryblasek. Myślę, że on sobie świetnie da radę i jeszcze to, że daliśmy za niego tylko, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt tysięcy sprawia, że naprawdę e, myślę, że dokonałem świetnej inwestycji. Ten zawodnik jest trochę pode mnie, bo ja nie robię tak dużo trików. To co jakieś lakrokiety, jakieś coś, co potrafi, jakieś inne fake shoty inne, to on potrafi, dlatego no co, po co nam więcej? Dzięki temu daliśmy dziewięćdziesiąt tysięcy, bo gdyby miał na przykład cztery na cztery, to już by był pewnie warty dwieście, a nie dziewięćdziesiąt, więc dla nas to idealna karta, zwinny Sterling. Zobaczymy, jak się spisze. No i karta, którą trafiliśmy, czyli oczywiście Marcus fucking Rashford. pięćset pięćdziesiąt tysięcy obecnie warty zawodnik, ale nam się trafił, no coś niesamowitego. Oj, Marcus, Marcus, nie wiem jak to się stało, nigdy nie trafiam dobrych kart, udało się w końcu trafić coś niezłego. Zero meczy, zero bramek, zero asyst, zero żółtych kartek, zero czerwonych. Zobaczymy, co pokaże w tym FUT Champions. Dałem mu motorniczego, żeby zwiększyć mu tempo i strzelanie. Przede wszystkim, nie, przepraszam, nie strzelanie, tylko dribbling, żeby miał jeszcze lepszy dribbling. Wysoka pracowitość w ataku jest ok. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie będę nic mówił, na razie nie chcę mówić, czy będzie gorszy, czy lepszy od Wernera. Chociaż jest wyższy, jest zdecydowanie tęższy, jest taki silniejszy, więc powinien nam się bardziej przydać, bo nie będzie aż tak taki przepychany, jak to było w przypadku Wernera, który niestety się nam nie sprawdził. Havertz tak samo. Ja jeszcze wam pokażę, jak to będzie wyglądało w meczu. Gramy formacją cztery dwa trzy jeden i tak wygląda to w meczu. Rashford atak, lewa Sterling, Martial, S P O, Adama prawa pomoc, tutaj Kante, Valverde, Mendy, Varane, Gomez i Nelson Semedo. Jeżeli chodzi o wytyczne, wszystkich zawodników defensywnych mam na zostawaj z tyłu. W dodatku mam środkowych pomocników na krycie środka, a resztą nic nie robię tak naprawdę. Chociaż za zaatakującymi mógłbym coś zrobić, jeżeli macie jakieś propozycje, to oczywiście dawajcie znać w komentarzu, a chętnie coś poczytam i być może zmienię, aczkolwiek ja jestem z takich, że nie za bardzo lubię dużo kombinować, lepiej grać prostą, otwartą piłkę, bo to skutkuje. Także tak to wszystko wyglądało. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do materiałów z FIFA, do innych materiałów na moim kanale oraz do live'ów, których na kanale jest dość sporo w ostatnim czasie. Dzięki jeszcze raz serdecznie i na razie.